Cześć, witam Was bardzo serdecznie z tej strony yako, czyli Piotr Wasiak i gramy sobie w LEGO The Complete Saga. Jesteśmy w epizodzie piątym, czyli w Imperium kontratakuje i mamy przed sobą drugi chapter, drugi rozdział właśnie tego, tej, tej gry LEGO. LEGO The Complete Saga gramy sobie na epizodzie, na, tfu, na epizodzie mówię, na konsoli Xbox One dzięki wstecznej kompatybilności, bo jest to gra z Xboxa trzysta sześćdziesiąt. I oczywiście zapraszam wszystkich oglądających to na YouTubie, żeby dawali łapki w górę, żeby komentowali, żeby subowali kanał oczywiście, żeby nie przegapić kolejnych filmików. I znowu na początek taka mała informacja. Kolejne ewentualne serie z gier Star Warsowych, być może nie tylko Star Warsowych, już będą na moim kanale, czyli na kanale Piotr Wasiak, a nie na kanale Biblioteki Ossus, po to, żeby nie, nie zaciemniać odbioru materiałów, które się pojawiają na kanale Biblioteki Ossus, żeby nie zawalać tego grami, ponieważ no, pojawia się jeden, dwa tygodniowo filmy e, na kanale e, Biblioteki Ossus, na takie z gier, jak już się pojawiają, to się pojawiają codziennie, no więc to, więc to nam trochę zaciemnia tutaj odbiór. I jesteśmy w Hoth, uciekamy z Hanem Solo i z Leją z Hoth. Zobaczmy, jak to tutaj wygląda. Tutaj nie przejdziemy. Tutaj chyba trzeba mieć jakąś postać czułą na moc. Jak prawidłowo wymawiać Grievous? Byłem przekonany, że Grievous, jednak w serialu Wojny Klonów wymawiają jako Grievous. No chyba Grievous byłoby poprawne. E, oj, wpadłem gdzieś. Shit, nie, nie wiedziałem, że tutaj. Poprawne byłoby Grieve, Grievous, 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 coś takiego. Natomiast, no buduj. Wow. Natomiast zakładam, że, um, że, Gri, że Grievous też jest ok, jak najbardziej. To jest takie bardziej, to jest takie bardziej polskie. Tutaj znowu kolejną pewnie bombę składamy. Tak, ona nam tutaj eksploduje, czy trzeba w nią szcz- szczylić? No, przesuń się, kobieto, no.
Yeah. I to nam stopiło tutaj drzwi. Czy spotkałem kiedyś jakieś sławy? Babik, ja naprawdę widzę, że ty strasznie spamisz tymi pytaniami. W sensie jak nie odpowiem, to niekoniecznie, znaczy to powtórz je raz, a nie pięć razy. Bo być może na przykład, nie wiem, nie chcę odpowiedzieć na to pytanie. A to nie znaczy, że na przykład, nie wiem, nie widzę odpowiedzi. Czy coś. Aha, to nam co? I to nam tylko lecą stąd monetki. Czy spotkałem kiedyś jakieś sławy? Tak, no. W, e, na Celebration w Londynie. Par, z, z paroma tam się jakoś, jakoś, jakoś spotkałem, no. Znaczy oczywiście, no to nie są moi, moi znajomi w żaden, w, ża- w żaden sposób, natomiast no mm, coś tam się coś tam się kiedyś udało, nie wiem, zamienić dwa słowa i, i przybić piątkę. Czy Billy Dee Williams wróci w... Znaczy mógłby. To jest bardzo w, w stylu, podejrzewam, tej nowej, tej nowej, nowej trylogii Gwiezdnych Wojen, żeby chociaż na chwilę gdzieś tam w tle, nie wiem, na trzydzieści sekund na przykład pojawił się Lando. Dobra, i pewnie, i co ja mam tutaj tym zrobić? No i co? I żeście mnie rozwalili. Gdzie ja mam iść teraz? Jak to porozwalam, to co? No i jest przejście. Okej, to budujemy. Ma być więcej Luka w epizodzie. No to znacie ten dowcip. Jak zareagował... Znaczy, ktoś zapytał Marka Hamilla, jak zareagował, jak dostał scenariusz epizodu siódmego i zobaczył, że nic w tym filmie nie mówi. Na co Mark Hamill odpowiedział, odjęło mi, odjęło mi mowę. Tak. A, tutaj trzeba było tą zwrotniczkę przestawić. Dobra, i co? I teraz te butle walną nam tutaj w to. Yeah. Tyle wybuchów. Rozwalimy sobie jeszcze może to, pozbieramy trochę klocków.
Jak ktoś, jak ktoś z was ostatnio słusznie zauważył, ja niepotrzebnie zbieram te klocki, jak nie zamierzam przechodzić, nie wiem, drugi raz, albo jak to się mówi, ten yy, free play robić yy, tej gry, no bo klocki są potrzebne tylko po to, żeby odblokować jakieś tam nowe postacie. No ale je, je się kurczę fajnie zbiera, no, je się fajnie zbiera. O, tu jakiś ludzik zamrożony. Szkieletor. Okej, i teraz co? Brakuje nam jednej osoby, żeby, żeby tutaj stanąć. I co ja mam teraz, biedny, zrobić? Dlaczego zacyborgi, zacyborgizowali Grievousa? E, wiesz co, zajrzyj do, e, do Ossusa, e, żeby, żeby dowiedzieć się o historii tej postaci. Pewnie tak. I tutaj muszę to zniszczyć. Kurcze pieczone, no. Jak ja tutaj wskakuję, to zawsze mi dwóch przyłazi. A co? Ja mam... Okej. No come on. Oj, troszkę nam się uszkodził ten... ten chłopak. Czemu Luke nie odezwał się do Rey, bo strzelił focha, że nie przyniosła ręki? A to dobre, no. Chociaż... No. Jest coś w tym. Dobra. Wszyscy? Wszyscy już nie żyją? No. To posprzątane. Czy to mam... Nie, to jak miał, to jest do użycia mocy. Ewentualnie. Tutaj mogę zbudować wieżyczkę, ale to nie wiem, co, po co mi ona. Poza tym, że mi troszkę klocków wypadnie. Aha, i pewnie te drzwi mogę, mogę odblokować tą wieżyczką. Dobra. Nie strzelaj mi do dziewczyny, chłopaku.
Okej, i teraz jak znam życie, pewnie trzeba... Oj. Że teraz pewnie trzeba te skrzynki gdzieś poprzesuwać. I oczywiście tego nie rozwalę. Aha, pewnie na to trzeba je poupychać. Tak. No come on. Gdzieś muszę pewnie jeszcze jakąś jedną... Co sądzę o, o postaci Dooku? Eee, uważam, że... Znaczy szkoda, że została tak... E, że jest jej tak mało. W sensie to jest naprawdę świetna postać. No w ogóle grana przecież przez absolutnie rewelacyjnego, rewelacyjnego aktora. No i co? No i on się pojawia jako... Znaczy w ogóle można by ją w filmach znacząco rozbudować, no bo kurczę, no były mistrz Jedi, e, były mistrz w ogóle Qui-Gon Jinna, tak? No i tutaj on w zasadzie pojawia się, żeby ślepo służyć Sidiousowi, no i potem oka- znaczy okazuje się świetnym szer- szermierzem, który co prawda na miecze świetlne nie jest w stanie pokonać Jody, ale go przechytrza. I co? No i, no i nagle się... A tutaj jeszcze to muszę wsunąć. No i co? No i nagle okazuje się, że ginie w epizodzie trzecim, no głupio ginie, no. W sensie zdradzony y, przez swojego mistrza. Tak, owszem, no jest zdziwiony, że, y, że, że zostaje zdradzony przez, y, przez swojego mistrza, co nie zmienia faktu, że przecież no, on znał historię Jedi i wiedział, że Sithowie to raczej siebie zdradzają. Chyba że nie wiedział, że Palpatine to jest... Nie, no wiedział, wiedział, wiedział. To spojrzenie tuż przed śmiercią jakby mówi, mówi tutaj wszystko. I co? I teraz jak tu stanę, to co mi to da? Absolutnie nic. A tu? Myślałem, że jakiś super klocek złapię, ale nie. A tu jest jakiś. Ale to go... No dobra. Eee...
Hmm. No i co ja mam teraz zrobić? Myślisz, że w Rogue One Darth Vader będzie jedną z postaci pierwszoplanowych? Czy raczej pojawi się okazyjnie? Czy może uważasz, że w ogóle go tam nie zobaczymy? E, zakładam, że w Rogue One zobaczymy Dartha Vadera. To będzie jakoś... E, jako takie, nie wiem jak to nazwać, takie... Mm, e, takie... No taki easter egg trochę. On nie będzie tam miał jakiejś, podejrzewam, mega klasycznej, mega, mega dużej roli. Mm. O, i te, zaraz, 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 zaraz. No i co teraz? Powinien nam tutaj wskoczyć Tripio. Tak? No, Tripio. Gdzie ty jesteś, Tripio? Wow. Dobra, jest tutaj Tripio. Teraz ja podjadę tutaj. Jakoś. No. Tylko że... Co sądzisz, czemu akcja w epizodzie siódmym dzieje się trzydzieści lat po bitwie o Endor? No, to jest bardzo proste pytanie. Eee, ponieważ e, od czasu epizodu e, szóstego musiała się urodzić Rey, musiała, która ma w epizodzie siódmym około dwudziestu lat, musiał się urodzić Finn, e, który, no, który też ma około, około dwudziestu lat, no i musiał się, e, musiała powstać nowa republika. Dobra, teraz już będzie lepiej, myślę. Musiała powstać nowa re- republika, no i musiał się narodzić Ben Solo. Tak, to jest jakby tutaj najważniejszy punkt, że tak powiem. Nie no, tak nie, tak nie doskoczę. Musisz go wyrzucić przyciskiem B. Okej, dobra. No to Leia, wskakuj. Okej, jedziemy teraz e, tutaj. Siup. Wow. No. I B się wyrzuca, tak? Kiedy recenzja Tarkina na YouTubie? Podejrzewam, że w połowie przyszłego tygodnia. Okej.
Tak. Yy... No, no i, no i co do czasu jakby akcji, no to właśnie cała masa, no i właśnie yy, musiał się urodzić Kylo Ren, on musiał odbyć, oj, musiał odbyć jakieś szkolenie u Luke'a Skywalkera. Kurde, no i każdą dziurę będę zaliczał. Kiedy dostanę nagrodę z piątkowego live'a? Eee, czyli czyli e, to, co Szychowski opowiadał, czyli zdjęcie z, e, z moim buziakiem. <laughs> Co to miało być, bo nie pamiętam. Tak, tak żeśmy sobie trochę jaja ro, robili. Tutaj są jedne drzwi. Czy będzie jutro live? Jutro jest piątek. Nie, jutro nie sądzę. Oj, tu jest jeszcze jakiś... E, jakiś wiaterek. A, zdjęcie w wannie. Tak. Hmm. Muszę coś wy, wykombinować. Opowiedz o jakiejś, te, o jakiejś teorii. No, na przykład na przykład słyszałem o teorii e, i to powiem też na filmiku, kim jest Rey. E, to tutaj wam podam taki mały sneak peek, że tak powiem, tej, te, tej teorii. Jest to teoria, która mówi, że mm, Rey nie jest żadnym potomkiem niczyim, tylko... No bo tak, Anakin Skywalker, Darth Vader, starał się, i to było, i to był powód, dla którego on przeszedł na ciemną stronę mocy, on starał się no, sprawić, aby ludzie nie umierali, żeby oszukać śmierć. I e, udało mu się to. Nauczył się tego. I Rey jest... E, ona nie jest żadnym potomkiem czyimkolwiek, ona jest Anakinem Skywalkerem. Dlatego miała tę wizję, kiedy dotknęła miecza świetlnego, bo to nie był, bo to był jej własny miecz świetlny. Dlatego od razu załapała, jak używać mocy. Dlatego yy, te skrzynki mam gdzieś tutaj przesunąć. Oj, nie zauważyłem. Mm, yy, tak, no i, yy, no i No come on, chcę w to strzelić. I dlatego też, kiedy jakby Rey ostatecznie wygrywa tą walkę z... Znaczy, no i to tłumaczy, dlaczego ona nagle w sobie obudziła, e, czy, czy w zasadzie bez szkolenia potrafiła używać mocy. E, to tłumaczy też, dlaczego jest w... Mm, dlaczego jest na pustynnej planecie. Anakin Skywalker sam powiedział, że nie lubi piasku, tak? No jeden z głupszych e, tekstów e, w epizodzie drugim. No i to była jej pokuta taka. Ona musiała się znaleźć e, przez te dwadzieścia lat na pia- piaszczystej planecie. Wszystko umie świetnie naprawić, tak jak Anakin. Od razu potrafi pilotować e, rozmaite... A tu chyba się nie da przeskoczyć. Um, tutaj się nie strzela. I um, potrafi wszystko naprawić, dokładnie tak jak, e, dokładnie tak jak Anakin. No i, e, i, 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 i kiedy Kylo Ren mówi jej, musisz się wyszkolić e, i odkryć w sobie moc, ona mówi coś takiego, moc? I nagle wygry-, i na, no i po tych słowach wygrywa z nim walkę, bo po prostu yy, jakby... Hmm, no i teraz ten lebiega się zablokował, no. No matko bosko, no. Co za wieś. Dobra, to spróbujemy to przesunąć. A, czy już się nie da? Dobra, to stanę na tym guziku. Czy, czy ten lebiega da radę? No ja chrzanię, no. Co za... Naj, najpierw my go killim, żeby mu druga noga wyrosła. Oh Jesus. No i teraz już poszedł dobrze. Okej, jest. Eee, no, no i to jest jakby jedna z teorii, tak, że, mm, że, że Rey to nie jest niczyj potomek, tylko to i, i dlatego też, yy, to jest też rzecz, yy, która tłumaczy, yy, jest tak, że nigdy się, yy, teoretycznie, przynajmniej tyle wiemy, Nigdy się z Leją nie widziały, a jakby rozumieją się bez słów, tak? Rzucają się w sobie w, w ramiona, kiedy w ogóle bez żadnego gadania Rey dostaje statek, no bo wiadomo, że ona ma polecieć, odnaleźć Luke'a Skywalkera, bo jakby yy, yy, Leia wie o tym, czy wyczuła to, że oto stoi przed nią jej, jej ojciec. Tak? Tak samo Luke Skywalker nic nie mówi, dlatego że wyczuł to, że oto przed nim stoi Anakin Skywalker. Coś znacznie lepszego niż yy, Duch Mocy. Tak? Coś znacznie bardziej zaawansowanego. No, oszukał śmierć. Udało mu się oszukać śmierć. Okej, mamy to. Teraz drugi klocek. Myślisz, czy ktoś z rodziny, a może sam Wedge Antilles pojawi się w epizodzie ósmym lub dziewiątym? Zakładam, że ktoś z rodziny może się pojawić. Jest spora szansa, że na przykład jakiś bardzo młody Wedge Antilles, czy no może nie bardzo młody, no młody Wedge Antilles pojawi się, e, oczywiście grany przez innego aktora, pojawi się w epizodzie e, w, epizo- w Rogue One. To by było fajne. Z tego, co gdzieś tam słyszałem jakąś plotę, to Denis Lawson, czyli aktor, który wcielał się w Wedge'a, w Wedge'a Antillesa, jakby dostał, dostał propozycję zagrania w epizodzie siódmym, ale no odrzucił tą, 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 tą propozycję. Nie wiem z jakich powodów, może... No, Denis Lawson jest brytyjskim aktorem teatralnym, no więc może, nie wiem, granie w... Granie w... No dobra, no i wyprowadziłem Tautauna. Czy kogoś już zbanowałeś na Twitchu? E, tak, jakiegoś Ruska, który e, przyszedł i łamaną cyry i, i łamanym rosyjskim obrażał moją matkę.
Akurat tak się składa, że no może nie jestem rewelacyjny, może re, nie znam rewelacyjnie rosyjskiego, ale, ale jakby trochę, trochę kumam. Aha, czyli tak sobie tylko wyprowadziłem te tautauny tak dla jaj. To one po, po nic mi nie były tutaj potrzebne. Okej. A wy tu skąd? No i pewnie, żeby zebrać te fragmenty, to ja już muszę... No i co, jak mam wsiąść na... Czy muszę... Oj, rozwaliłem Łukiego. Tautauny są potrzebne, żeby wskoczyć na sokoła. Jest! No i super. Aha, czyli bez działka się nie otwiera klapa. Spoko. To znaczy, to nie jest klapa. To się nazywa. I kto najlepiej wie, jak się nazywa ta część statku, no, wodnego i każdego innego, to wie oczywiście admirał Ackbar, bo po czym my teraz wchodzimy? It's a trap! Będziesz banował osoby, które cały czas pytają cię o teorię o, o Jar Jarze. Nie, będę jej ignorował. Myślę. Natomiast... Yy... Znaczy, w ogóle nie wiem, czy wiecie, czy dzisiaj yy, była jakaś awaria, nie wiem, YouTube'a czy coś, czy jakieś absolutne nuby yy, dzisiaj siedziały na YouTubie. No bo ja o każdym komentarzu, który się pojawia yy, na YouTubie, no to ja dostaję maila, tak? No i najśmieszniejsze jest to, że na przykład nie, niektóre, kom, niektóre komentarze przychodziły po, nie wiem, sześć razy, siedem razy. Dlatego, że pewnie pierwszy komentarz danego użytkownika został przez YouTube'a, nawet nie przeze mnie, przez YouTube'a uznany jako spam. W związku z tym gość go wkleja pod rząd kilkanaście razy, myśli, że to podziała, bo coś, nie wiem, nie zadziałało i się komentarz nie wkleił, a tymczasem jak on w odstępie trzydziestu sekund wkleja osiem razy ten sam komentarz, dokładnie o tej samej treści, to tym bardziej dla, dla mechanizmu YouTube'a wygląda jak spamer, w związku z tym tym bardziej go trzeba spam, zbanować. Także zupełnie, zupełnie tego nie kumam. Dobra, za sekundę gramy dalej. Znowu, żeby nam się odcinki podzieliły. Na Twitchu robimy sobie przerwę. Widzowie na YouTubie obejrzą to pewnie no, kolejnego dnia. Także z widzami na YouTubie się żegnam. Z widzami na Twitchu wracam na za dosłownie dziesięć sekund.